Cześć wszystkim, tutaj Husiek yy, dziewięć dziewięć trzy. Nie, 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 to nie Husiek. To jest Assassin's Craft. Oh my god, ale lagi. Stójcie, bo sprawdzę, czy się dobrze wszystko nagrywa. Okej, jestem. Wszystko dobrze się nagrywa. A my kończymy nasz podstawowy domek. To jest już drugi odcinek, przypominam. Drugi odcinek to jest najważniejsza rzecz. Jak nie będzie drugiego odcinka, będą awantury. Kręcę to pierwszy raz, to wiecie. A taki domek to na razie zrobimy. Jeszcze jakieś królestwo budować. Jak na razie taki będzie już. Mm. Okej. Możemy sobie postawmy pochodnie, bo nic nie widzę. Węgiel wrzuciłem. Dobra, robimy drzwi. Okej. Drzwi postawione. Więc let's go. Dalej. Mało mam jedzenia, więc musimy wykopać jak na razie tunel do kamienia. O, drapie ręka. Okej, jesteśmy. No, może nie będę przedłużał. Zobaczymy się za chwilkę. I tu mieliśmy farta. Popatrzcie, co znalazłem. Kryształ. Super. No to spotkamy się za chwilę. Okej, jestem. I znalazłem koper. I powiem, że miałem na normalu.
Tu od razu sobie, o matko, jest węgiel. Sobie przetopimy, yy, upieczemy. Później na ten zamczysko tam pójdziemy. Chyba. Mm, zjem sobie coś wreszcie. I również trzeba zrobić sobie lepszą, lepszą wyposażenie. O matko, co ja robię? Mm, mieczyk. Jak tu już jesteśmy, to może by kopera przytopić. No, może coś jeszcze tam. Siekierka. Nie. Nie możemy już siekierki. Dobra. Tu łóżko zróbmy. Okej, mamy trzy kopera. No dawaj, jeszcze jeden. O, copper icon. Mm, nie da się. Dobra. Ja idę do kopalni. Jeszcze sobie na chwilę. Sobie jeszcze nakopię trochę kobla, więc spotkamy się za chwilę. Okej, już jestem. Znalazłem węgiel. Kopmy go. Trzeba jakieś jaskinie poszukać. Hmm. Dużo, ten, dużo tego węgla. Okej, wszystko. Cały węgiel. Poszukajmy teraz jakiejś jaskiń. Po żelazo. Potrzebne. Popójdźmy nam misiaczek. Hmm. Pójdźmy może do tego zamku. Koci łyk cznicy. Tu są te łyse pały. Ona tu. Ona tu. Ona tu. Pa.
Kurde. Mądry. Nie zadziera się ze mną. Ha, zabity. Wejście. Wow! Uuu, wścieki. Powiem, że warto być w wściekach. Fucking shit. Nie warto, nie warto, nie warto, nie warto. O fuck. Ile ich tu jest? Ten złoty mnie wkurza, mi pół serca zabił. Zabrał. Gincia, śmiecie. No! A ciebie w łeb. O fuck! Nie mają tu spawnery. Mają spawnery tu. Ostatnie. O po, po! Fuck! Fucking bitch. Fuck. Okej. Ze skrzyni. A, było nawet warto. Spadamy stąd. Albo może jeszcze gdzieś trafimy. A może, może gdzieś trafimy. Nie, nie trafimy już nigdzie. Powiem, że nie warto tu być. Jestem na zewnątrz jestem. O fuck ty! Ale fuck! Headshot dostałem. Assassin się nie da tak traktować. Chodź, banzaja, działa. Wyrżnąć ich, koledzy. Wyrżnąć go. A nie ich. Dobra, wkraczamy do królestwa. Złego. Pełno łuczników. O fuck. O fuck. Fuck, tu jest jeden. Knypek. Jakie on jest wytrzymały.
O ty w mordy, tam jest ten diamentowy. Mm. A ten słaby. Tego możemy nawet zepchnąć, ale... O, o fuck, o fuck. Miecza nie mam, nie mam miecza. Bierz, bierz go. O fuck. Uff. O fuck. Fuck, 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 fuck. Dobra, zabudujmy się. Mamy drewno.